Cześć wszystkim, z tej strony Keczup Łagodny i w dzisiejszym odcinku gramy w Stumble Guys. I chciałbym, żebyście zasubskrybowali ten kanał, ponieważ wbijamy 100 subów. I już, no zostawcie tego subika, bo będzie warto. I słuchajcie, nie będę grał na razie tą Walkirią, bo ona taka nudna się według mnie zrobiła. I gram takim ninją z czarną skórką i mam tyle winów już w końcu sobie coś wbiłem. A ja was zapraszam do oglądania. I uwaga, losuje nam się mapka i ciekawe, co nam wypadnie. Kręci się koło fortuny. No i Tajfal. Niestety ta mapka. Ja zawsze na początku tylko się raz zabijam, a potem już nie. Tylko raz się poświęcam. Dobra! Co ja odwaliłem? Już się nie mogę zabić. A jak to będzie całe na wprost? No nie. Chłop się zabił jeszcze. Dobra, lecimy tu. Jezus, prawie by mnie doskoczył. Trik, trik, dobra. Udało się. Czy to wygląda, jakbym ja stał nie na... Ja stoję nie na mecie w ogóle. Nie wiem, czy wy to widzicie. Ale ja nie stałem na mecie, ja nie stałem na mecie. Ej, mogę się teraz nie zakwalifikować. O, zakwalifikowałem się. Już myślałem, że nie. Dobra, i ciekawe, co nam w tej momencie wypadnie. Jak będzie... Uuu, super! Ej, no Block Dasha się nie spodziewałem, ale szkoda, że nie na finał. No to lecimy. Ciekawe, co nam teraz się uda jakikolwiek przeniknąć przez jakikolwiek blok. Nie wiem, wątpię. Szybko. Dobra, nie zrobiłbym tego. Myśleliście, że się zabiję. Jest niebezpiecznie obok tego laterala. Co? Dobra. Nienawidzę tych kolców, jak lecą. Już, ej, jakim cudem już dwie osoby odpadły? Nie mogę się uwierzyć dosłownie. O! Prawie bym spadł, chłop mi uratował ucieka. Jakaś dziewczyna. Nie. No, ale miałem szczęście, bo bym umarł. Może wskoczyłbym po tego głowie tego jakiejś Miki 312340.
I teraz będzie, uwaga, finał. Co nam wypadnie na finał? O, super slide. Mamy nadzieję, że to wygram, ale jeżeli tak się nie stanie, to będzie niedobrze. Bo bardzo bym to pragnął wygrać. Ale dobra, na razie jestem pierwszy. Dobrze mi idzie bardzo. Cieszę się, że jestem tutaj. A nie tak jak zawsze. Spróbuję zrobić ten najtrudniejszy trik. Kurde, nie! Serio? Ej, nie miałem. Czemu ja go zrobiłem? Dobra, słuchajcie. Nie ma sensu już nawet lecieć do mety. Bo i tak wiemy, że to. No właśnie. O tym mówię. Niestety tej rundy nie udało nam się wygrać, ale może tutaj nam się trochę poszczęści. I uwaga, co będzie, co będzie? I uwaga. Cannon Climb, super, bardzo się cieszę. No to możemy teraz się wspinać na Cannon Climbie. Kurde, nie trafiłem. Tutaj da się kogoś wyrzucić pod mapę. Dobra, lecę, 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 lecę. Ej, jestem pierwszy jak na razie chyba. Jeżeli się nie mylę w ogóle. Ej, jakby to był finał, to bym to wygrał. Miałbym wielkie szczęście przynajmniej. No i żegnamy ludzi, którzy spadają. I przechodzimy do następnej rundy. Co wypadnie? Uwaga, jesteśmy ciekawi, co nam wypadnie. Oby na finał nie było tylko Lost Temple. Jakby teraz było Super Slide, byłoby bardzo fajnie. Ah, naprawdę. Najgorzej. Ej, kto nie lubi tej mapy, zostawia subika w tym momencie na tym kanale. Ej, ale my już mamy praktycznie jednego gola. Nieważne. No oni zaraz strzelą. Czemu ja jestem jedyny na bramce? Ale jak oni tak zrobią, to te piłki zaczną nagle wpadać. Jak my tam tak im robiliśmy, to nie wpadało nic. Dobra, uratowałem. No tutaj nikt nie stał. Z tej strony, co walłem piłkę. Nikt tu nie stał. Wystraszyli się. Błagam, obronić to Mikołaj Święty. Święty Mikołaj obronić. Mamy gola chyba. Nie! Ej, ta piłka krążyła już w bramce tych przeciwników. A nic z tego nie wyszło.
Ale jest na razie. Będzie gol. No jak? Będzie cały czas remis? To nie ma sensu. Jak będziemy mieli cały czas tyle samo. Nie, jak oni tutaj strzelą jednego gola, to będzie po nas. Dobra. Te dziady nie umieją nawet tutaj kopać tej piłki. To wszystko przez tą Japonkę jakąś dziwną. Błagam, strzel. Ja cię! No jakim cudem? Ale... Ej, to wygląda, jakby zaraz było. Dobra, nie strzeli, bo wybił ktoś. Cały czas jest remis, no nie? Jest dogrywka teraz dosłownie. Ale to wcześniejszą akcję to mi się bardzo nie podobało, ponieważ moglibyśmy przegrać. Dobrze, że ja kopnąłem piłkę. Dobra, szybko wybijał. Ej, jak ta gra się zakończy sama z siebie, to ja się zdziwię. Że doszliśmy do takiego momentu, że się sama gra zakończyła. To będzie takie dziwne. Ale... Nie, no jak? Jakim cudem? Ta piłka tutaj jest bez nikogo, to możemy ją wziąć. Strzelcie gola, błagam. Strzelamy, robimy to. Robimy to. Nie. Nie no, ta piłka cały czas wpada w tą poprzeczkę, a ja tego nie mogę... Nie, nie da się po prostu. No co się odwala? Co się dzieje na tym świecie? To tutaj się dzieje, to jest niesamowite, słuchajcie. Tam jest... Okej, będzie brama chyba. Będzie brama, będzie brama. Błagam. Jest! Strzeliłem gola! Jezu, dziękuję! Strzeliłem gola. I przechodzimy do następnej rundy. Teraz jakby było Block Dash, to by było... Mua. Wiedziałem. Wiedziałem po prostu. Gorszej mapy nie mogło być, chyba. Oprócz Over and Quander. A czemu nikt nie leci tym wulkanem tutaj? To mi się nie podoba. Tu nikt chyba nie znał triku z wulkanem, muszę wam tak powiedzieć. Tamten gościu popełnia wielki błąd. On idzie cały czas po tej barierce. A ja jestem już w połowie mapki. Dobra, chyba nie będę robił tutaj tego triku. Dobra, robię to. O, dobra, udało się, na szczęście się udało.
Robimy komuś smutek. Czy po tym się da serio łazić? Aha, przepraszam. Nie chciałem wejść. Ale tam się dało chodzić, to było dziwne. Tam się serio dało chodzić. Dobra, odbieramy nasze rzeczy i wbijamy kolejną koronkę. Widzimy się w grze. Piwo twarz, ścigaj się do mety! Ale my się nie będziemy ścigali, tylko my będziemy się teleportowali do tej mety. Jesteśmy tacy dobrzy. Byliśmy pierwsi. Ten shop jest pierwszy. Już nie. To jest jakaś Japonka. Teraz byłem ja. Czemu ja na nim stałem? Dobra, jak tutaj walnie młot idealnie obok mnie i kogoś we mnie zrzuci, to ja się wkurzę. Ale już tak nie będzie. Tutaj nie skacze się tylko na to i wtedy się dopiero skacze. To dobrze daje chwila więcej. Ten ktoś jest taki biedny. O, o, o Jezus Maria. I papa, ludziska, papa. I losuje nam się mapa, a my widzimy się w grze. Tilefall! Ścigaj się do mety! I uwaga, biorę drugi od lewej strony. Widzieliście, że ja skoczyłem po tym? Ja zaraz kogoś złapę i zrzucę. Dobra. Pingusz. Nie, zabiję się, zabiję. Przegram to. Przegram to. Przegram to! Nie! Co ja zrobię? Mam nadzieję, że tamta dziewczyna też to przegra. Ale tak nie będzie. Kurde! Po co ja to robiłem? Dobra, losuje nam się... Ludzie się losują. Musicie kliknąć przycisk subskrypcji, to wtedy wam stówa wpadnie przez okno. Cannon Climb, ścigaj się do mety. I biegniemy sobie. A i słuchajcie, jest taki mały problem. Jak dołączam do jakiejś osoby, to dzieje się takie coś, że się nie da. Co? Nie mogę po prostu. Pokazuje się, że jest error i nie wiem, co trzeba potem dalej zrobić. Po prostu tak jakby mi się gra zepsuła. O, ktoś tam był. Chciał się chyba wystrzelić. Ej, mi jedynemu się udał ten trik. Czemu?
Złapiemy kogoś. Dobra, nie wchodzimy na metę, bo się cykamy stopera. Czy ten człowiek przeżył? Gdzie on jest? Umarł, szkoda. Niestety umarł. Czemu ja mam 15%? Ja mam 15%, a wczoraj się ładowałem i miałem 100. Przed chwilą miałem 60. I w twarz. Ścigaj się do mety. Jeszcze mi najgorszego spawna dało. Też w sumie dobrze nam teraz idzie. Nie tak źle. Szkoda, że tutaj na tych rundach nie gra tyle osób, co w tym. W Fall Guysie, ale no mówi się trudno. No i tak to bym na żywo oberwał, jakbym po tamtym szedł. Otwiera się dla króla, dziękuję. Dobra, nie udało mi się. Byliśmy pierwsi. Oj, oj, oj. Przykro nam, panie piracie. Musisz odpaść, odpadł, spadł tam na dół. Malujemy cały ekran. O Boże, co się stało? Poczekajcie. 9 pozostali. Pozostało 9 ludzi. Ja umiem bardzo ładnie rysować. Kurde. Nie, nie mogłem tego wcisnąć. Dobra. To czemu finał Jungle Roll? Dlaczego na finał Jungle Roll musiało być? Musiało być, słuchajcie, musiało. Powiedziałem, że musiało być. Błagam, żebym nie spadł. Błagam, żebym nie spadł. LOL. Jesteśmy pierwsi. XD. LOL! Jesteśmy pierwsi. Czy ktoś idzie? Patrzcie na to. Uwaga. I lecimy na... Słuchajcie, to by było na tyle na dzisiaj. Jeżeli chcecie więcej takich odcinków ze Stumble Guys, to musicie zostawić łapkę w górę i subika, a ja was żegnam. Pa, pa.